Dzień dobry, proszę Państwa, witam w nowym odcinku. Dzisiaj będzie słodko, ponieważ będąc w Warszawie przeniesiemy się do Japonii. Za moimi plecami nowo otwarty lokal Fluffy. Tutaj właśnie serwują japońskie naleśniki. Nie wiem, czy kiedykolwiek mieliście z tym styczność, ale są to takie naleśniki, które bardziej przypominają suflet. Swoją pozycję na świecie zaczęły zaznaczać w dwa tysiące dziesiątym roku i to właśnie w Japonii zaczęły być bardzo popularne, a następnie rozpłynęły się na cały świat. Bardzo dużo TikToków mi się z tego miejsca zaczęło wyświetlać, ponieważ no, te naleśniki są takie instagramowe, są ładnie podawane, ale ich cena też widziałem jest całkiem niezła. Fajny element tego lokalu to to, że jak zamawiacie, to na tacy wasze zamówienie podjeżdża wam na stół. No i tak jak w niektórych suszarniach, w restauracjach z sushi podjeżdża wasze zamówienie do stołu bez obsługi kelnera.
Ty, a jak nie zdążysz zabrać, to co?
Właśnie się zastanawiałem, ale chyba tam klikają i że to się zatrzymuje przed twoim stolikiem. Ale w dzisiejszym odcinku, proszę Państwa, spróbujemy też odtworzyć takie naleśniki. No i zobaczymy, czy to jest dużo filozofii. Ja nigdy takich naleśników osobiście nie robiłem. Chętnie spróbuję, no i zobaczymy, czy rzeczywiście umiem zrobić tak smaczne, jak tutaj podają, bo podobno jest smacznie. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Przypomnę Wam, że zbliżamy się szybko do pół miliona subskrypcji, znaczy czy szybko. Im szybciej wbijecie, tym szybciej się zbliżymy. <laughs> Zachęcam do zostawienia suba na tym kanale. No i co? Lecimy, wchodzimy, zamawiamy. Sprawdźmy, z czym to się je, te japońskie naleśniki. Tutaj głębiej w lokalu zamawiacie, macie menu na ścianie. Fajne, kwaśne i mimo tych wszystkich syropów nadal jest kwas, nie jest ulepek. Bardzo przyjemne. Chyba pierwszy raz piję fioletową lemoniadę, jak najbardziej okej i kosztuje w sumie tylko piętnaście złotych, bo jest mocno wymyślna, taka z bajerami. No i piętnaście to nie jest dużo. Mamy to. Pyk. Pyk. W pozycji numer trzy mamy oczywiście naleśniki Fluffy, sos czekoladowy, chrupki w karmelu, karmelizowany banan, tofi oraz owoce sezonowe. W pozycji numer cztery mamy naleśniki Fluffy, sos Kinder Bueno, sos czekoladowy, mus malinowy oraz owoce sezonowe. Powiem Wam szczerze, że chyba nigdy wcześniej nie jadłem takich naleśników. On jest podobny do takiego biszkoptowego omletu, który można sobie często w domu zrobić, no ale jednak mój biszkoptowy omlet w domu się tak nie bujał. To przypomina trochę ten sernik japoński, kojarzysz pewnie, nie? I on też taki fluffy pudi pudi, taki właśnie gibacz. Proszę Państwa, za pozycję numer trzy, czyli banan karmelizowany, musimy zapłacić tutaj trzydzieści pięć złotych. Jak to smakuje? No widzę dużo tutaj słodyczy. Nie dość, że sam banan jest karmelizowany, to dodatkowo polewa czekoladowa.
Mm. Pomimo tego, że jest tu dużo tej słodyczy, to sam ten omlet równoważy tą słodycz. W tym pierwszym kęsie nie mam aż tak dużego zacukrzenia, jakie myślałem, że będzie tutaj występowało, no ale tak naprawdę tylko kawalątek go spróbowałem dopiero. Sam omlet jest mocno jajeczny. Fajny dodatek w tej pozycji to masło orzechowe, bo naprawdę fajnie się komponuje. No muszę wam powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo dobry omlecik. Wiadomo, kosztuje swoje, no ale mamy tutaj fajne show z podaniem tego. No i przede wszystkim smak się tutaj zgadza. Ładnie podane, podoba się dla mnie. No tutaj mamy jeszcze większą mieszankę, ponieważ mamy sos Kinder Bueno, sos czekoladowy, do tego mus malinowy, który podejrzewam, że jest kwaśny. Dlatego zobaczmy sobie tą słodycz w tym naleśniku. Dużo bardziej słodki, ale muszę wam powiedzieć, że przez tą grubą warstwę tego naleśnika rzeczywiście ta słodycz nie jest taka zaklejająca. Dużo bardziej kwaśna pozycja od tej wcześniejszej, no ale tutaj te malinki bardzo fajnie przełamują tą słodycz, są wystarczająco kwaśne. No muszę wam powiedzieć, że jeśli samego takiego naleśnika byśmy dostali, mocno by zalepiło, ale możemy sobie na przykład to zalać malinką i tutaj już jest wszystko w normie, idealnie zrównoważone. Słodkie, kwaśne, idealne. Ten omlet jest mocno jajeczny, czuć te jajka. No i ogólnie jak tu patrzę, jak jest to zrobione, myślę, że poprzeczka jest wysoko postawiona, ale sprostamy.
Mówisz, że wysoką poprzeczka jest? Kurde, jak wspominam ostatniego Orange Chickena, to nie wiem, czy może być wyżej. Ciekawe, ale jest to, czego się obawiałem. To w ogóle nie przypomina naleśnika, tylko piankę, jakbym jadł piankę. Są takie deserki, taki mi się to kojarzy z takimi chemicznymi deserkami miękkimi, takimi w paczce foliowej. Jak oglądacie nas nie od wczoraj, tylko trochę dłużej, to wiecie, że ja nie przepadam za deserami, których nie trzeba pogryźć, że nie lubię tej konsystencji takiej luźnej, tak zwanej. I tutaj ona występuje, powiem ci. A nie wszystkie na mnie patrzą teraz. <laughs> Nie ma szans, żeby coś chrupnęło, wiesz o co chodzi.
No bananek, zobacz, bananek ma skorupkę taką skarmelizowaną.
A, bananek. Okej, coś tam chrupczy. Jest zachowana tam ten element. Jest okej, ale już mogę powiedzieć, że wolę tradycyjne naleśniki. Jajeczna pianka z jakimiś dodatkami. Szału nie ma dla mnie.
Może druga pozycja mu widzu podejdzie, bo jest słodsza.
Kinder Bueno. Rzeczywiście gdzieś tam z tyłu głowy widzę tego batona teraz. Oczywiście, jeśli już jesteśmy przy tym, to Kinder Bueno tylko klasyczne, nie białe. Nie no, nie będę szył i powiem to ciszej. Chodź tu do mnie. Jak dla mnie? Do spróbowania raz i, i tyle. Nie, mi to nie wchodzi. Za, taka pianka po prostu. Za luźna, za luźna pozycja.
Czyli wnioskując z tego, co powiedział, powinienem zrobić takie zbite. Zakalec byłby tu odpowiednią formą tak naprawdę. No ale dobra, nie przedłużając, widzieliście jak to wygląda. Zapraszam was do kuchni.
No i witam w kuchni. Rozłożyliśmy się, więc możemy przystąpić do robienia japońskich naleśników. Będą nam potrzebne jajka, mąka, cukier, proszek do pieczenia, opcjonalnie ekstrakt z wanilii, no i sok z cytryny. Mamy tutaj przygotowane składniki, także tak. W pierwszej kolejności musimy wbić sobie dwa żółtka do miski. Ogólnie nie mamy tutaj blendera elektrycznego, będziemy się dzisiaj posługiwać taką trzepaczką, jak za dawnych lat. Mamy w misce dwa żółtka. Dolewamy trochę mleka, dwie, trzy łyżki. No i mieszamy. Kiedy mamy to trochę rozbełtane, musimy wsypać tutaj dwie łyżki mąki na sitko. Ważne jest to, żeby sobie to przesiać. I do tego dodajemy jedną trzecią łyżeczki proszku do pieczenia. No i przesiewamy to wszystko. Potrzebujemy tutaj napowietrzyć tą mąkę, żeby były takie gibiące się. No i energicznie mieszamy. Opcjonalnie możemy dodać ekstrakt z wanilii. Jego dodałem około jedną łyżeczkę. Ta nasza konsystencja powinna być lekko rzadka, także taką już właśnie tutaj doprowadziłem. Jeśli ta wasza masa jest zbyt zbita, polecam dodać odrobinę mleka. Tak na oko, żebyście nie przesadzili, dosłownie po kropelce dolewać, bo to rozumiem ma być taka luźna masa, taka jak nam wyszła aktualnie tutaj. Teraz tak naprawdę najtrudniejsze zadanie, ponieważ musimy ubić białka z cukrem i sokiem cytryny. Dodaję do miski dwa białka, dwie łyżki cukru. Zaczynam to mieszać i dodaję łyżeczkę soku z cytryny. Energicznie muszę to teraz ubić, jak nasze babcie kiedyś. Jak mikserów nie było, to było trzeba sobie jakoś radzić. Już mi ręka odpada, pan. W międzyczasie ubijania tych białek rozpalę sobie tutaj ogień pod patelnią i dam go na minimalny, żeby ta patelnia dobrze nam się tutaj powoli rozgrzała. I dosłownie gaz na minimum. No i lecimy dalej. Tajnikiem tych naleśników jest tak naprawdę bardzo dobrze ubite białko, żeby było mocno ubite i wtedy one są takie sprężyste, ale ręcznie, no jeśli chcecie, próbujcie. Nie polecam. Wchodzisz? Chcesz jeść, to ubijaj. Uuu, ładnie. No, twoja pomoc w tym jest niezastąpiona. Żeby zjeść, trzeba się napracować. Dokładnie taka konsystencja tej piany była, jak przypatrzyłem się w tych naleśnikach, w których byliśmy przed chwilą, więc myślę, że idziemy w dobrą stronę ogólnie. Wiadomo, oni używają tam mikserów, idą na łatwiznę. Macie do polecenia może jakiś mikser taki bezprzewodowy? Jeśli wasza masa jest już ubita, należy dodać ją do tych żółtek. Nigdy na odwrót, ponieważ piana wtedy prawdopodobnie opadnie. Tutaj liczy się delikatność. Delikatnie dodajemy i delikatnie to mieszamy. Naprawdę delikatnie. Po dodaniu całych białek do masy z żółtkami, delikatnie to mieszamy, naprawdę Bardzo delikatnie dajemy temu czułość, miłość. Pokazujemy swoje dobra, swoje dobre chęci. W końcu chcemy skasować za to czterdzieści złotych, tak? Na patelnię nalewamy trochę oleju, ale żeby patelnia nie była zbyt wilgotna, trzeba ją odsączyć. Nadmiar oleju po prostu wycieramy papierem. Chodzi nam tylko o to, żeby patelnia była nasmarowana, a nie żeby ten tłuszcz nam tutaj pływał. Proszę Państwa, coś co podpatrzyłem w tej knajpie, w której byliśmy przed chwilą. Oni nalewali te naleśniki z rękawa cukierniczego. Ja też się w taki zaopatrzyłem, a co, nie będę gorszy. No i teraz naszą masę musimy sobie tu przelać. No i proszę Państwa, próbujemy. Pamiętajcie, aby pod patelnią zmniejszyć ogień na minimalny. No i dobrze, w momencie, kiedy już nalaliśmy, przykrywamy nasze naleśniczki. No i one tutaj na minimalnym ogniu muszą się delikatnie smażyć. Widziałem jeszcze w tej restauracji, w której właśnie byliśmy, podpatrzyłem, że oni podlewali wodą. Prawdopodobnie, żeby zachowały tą puszystość i taką wilgotność. Spróbujemy to zaraz czymś podlać. Na naszą patelnię dodajemy odrobinę tłuszczu. Następnie wsypujemy cukier brązowy, tak z dwie, trzy łyżki. Kiedy nasz cukier się nie topi, ale złapał temperaturę, dodajemy śmietanki trzydziestki, proszę Państwa, i zobaczcie, co się teraz dzieje. Topnieje od razu. Zmniejszamy teraz ogień tutaj, pod tym naszym karmelkiem. W międzyczasie przygotujemy do naszego naleśnika dodatek w postaci karmelizowanego banana. Ważne jest to, żeby wybrać takiego banana raczej jeszcze niedojrzałego, bo jak weźmiemy takiego skapceniałego, no to on na patelni nam się po prostu zrobi w formie takiej papy. A tutaj chcemy, żeby ten banan jednak zachował swoją konsystencję. Ja proponuję przeciąć go na pół i takiego banana, proszę Państwa, kładziemy tutaj do naszej słodkiej masy. Bananek tutaj delikatnie sobie odpoczywa, pyrczy. Trzeba go delikatnie tutaj, proszę Państwa, obłożyć tą naszą słodką masą. No i w tym momencie mamy... A zobaczmy, proszę Państwa, w międzyczasie, co u naszych naleśniczków. Delikatnie trzeba im jednak zwiększyć gaz, ponieważ jeszcze ich konsystencja jest zbyt luźna. Nasze bananki sobie tu pyrkają delikatnie. Czuję, jakby te naleśniczki się już tutaj, proszę Państwa, delikatnie przypiekły. Nie to, żeby się spaliły, sprawdźmy. Ok. No i teraz przykrywamy i teraz dzieje się cała magia. Wierzę w to, że one teraz rosną. Nie no, my też mamy niską tą patelnię, nie mamy takiej kopuły wysokiej, żeby dać im przestrzeń na wyrośnięcie. Brakuje nam, przyznam się, wody. Nie mamy w ogóle dzisiaj ze sobą wody. Moglibyśmy to podlać, nie wiem czym. Mleko mamy, ale wydaje mi się, że to nie jest odpowiedni dodatek. Mam nadzieję, że i tak będą pyszne. Zobaczmy sobie naleśniki, jak one nam się tu prezentują. Myślę, że możemy je spokojnie ściągać. No i proszę Państwa, nasze wykończenie. Połóżmy sobie dwa banany tutaj. No i tak się prezentują, proszę Państwa, moje fluffy pancake'i japońskie naleśniki. Nie wyszły jak w przepisie, od razu mówię i chapeau bas dla Fox Gotuje, bo z jego przepisu dzisiaj przygotowywałem ów naleśniki. Niestety nie wyglądają tak pięknie jak jego. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że my gotujemy w plenerze i ta kuchenka może gazowa tutaj ma jakiś wpływ. Nie wiem, czy stosował jakieś formy, bo też widziałem, że jego naleśniki były bardzo równe, takie okrąglutkie i ten brzeg był też taki dosyć wysoki. Wiem, że można w formę to nalać. No i też wiem, że pewnie tą masę można zbić bardziej tym po prostu ubijaczem do białek. No i wtedy większy taki stożek Wam powstaje na patelni. Wydaje mi się, że będą smaczne. Nie wyglądają najpiękniej, do tego ideału sporo im brakuje, przyznam się. Nie poszło jakoś chyba najlepiej. Ważne, żeby były smaczne. Misiu, sprawdź, co myślisz.
Od razu mówię z góry pan, że wiesz, że ja fanem fluffy naleśników nie jest.
Zbite bardziej chciałeś, tak?
Tak, lepsze. <laughs> Lepsze, bo bardziej zbite. I są mniej fluffy. Wiem, że miały być fluffy, ale są no tak z cztery razy mniej fluffy niż tamte. Zwykłe pancake'i, trochę fluffy. Tak w sam raz właśnie. Coś trzeba pogryźć, czujesz, że coś jesz, a nie taką pianę. Mi smakują dużo bardziej niż tamte. Jestem prostym człowiekiem.
Skorupeczka się tu nam zrobiła. Te banany, powiem wam, że te banany chyba nieźle wyszły. Jeśli chcielibyście powtórzyć to z tymi bananami, to tak naprawdę tylko od was zależy, jak bardzo twarde one będą. Im krócej je przytrzymacie na patelni, tym będą po prostu twardsze. Te nasze już są takie miękkawe, ale jeśli dodamy do tego ten rozpuszczony cukier, no to one nadal gdzieś tam chrupną. Same naleśniki w sobie nie mają nic niedobrego. Nie są tak fluffy jak te, które jedliśmy w restauracji, ale wydaje mi się, że to też zależy po prostu od ilości masy, którą w górę nalejecie. U nas nie nalało się tyle tej masy, ile u nich, a same te pancake'i, mimo tego, że są cienkie, są mięciutkie. To nie, to nie jest jakiś taki przypadek zakalca, że jemy jakieś twarde ciasto. Jeśli będziecie chcieli sobie coś takiego przygotować, oznaczajcie, będziemy repostować. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. To była taka słodka japońsko-polska weryfikacja słodyczowa.